Jest sygnalizacja gry pasywnej, ale świetnie dostarczył tę piłkę na koło Jędraszczyk. Tyle, że cóż z tego, skoro Pacześny nie zdobył bramki. Znakomicie Schodowski.
Sićko jeszcze świetne odegranie do Moryto, ale cóż za interwencja Miłosza Wałacha.
Nie ma bramki! Coś niesamowitego! Paweł Podsiadło w sytuacji stuprocentowej nie rzuca bramki. Proszę spojrzeć. No, właściwie można byłoby powiedzieć, że to był rzut karny z linii 7 metra, tylko jeszcze z wybiciem.